Czasami woda zabiera więcej niż tylko wspomnienia. Zabiera ludzi, a wraz z nimi historie, które miały dopiero zostać opowiedziane. Ta jest jedną z nich. Śniardwy, największe jezioro w Polsce. Mieszkańcy Mazur nazywają je Mazurskim Morzem, a rybacy Starym Śniardwem, jakby było żywą istotą z własną duszą i wolą. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku to właśnie ta wola zdecydowała, że trzech mężczyzn nigdy nie wróci do domu. Marian Kowalski stoi na małym drewnianym pomoście w Mikołajkach, wpatrując się w spokojną taflę jeziora. Ma sześćdziesiąt siedem lat, a jego twarz, poorana zmarszczkami jak pole po orce, opowiada historię życia spędzonego na łodzi. Jednak to nie lata nadały jego oczom ten szczególny odcień smutku. To było jezioro i pewien listopadowy dzień sprzed trzydziestu lat. Gdzie oglądasz ten film? Pyta narrator, zanim cicho dodaje, bo ja stoję nad brzegiem jeziora, które zabrało mojego brata. Listopad tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Marek Kowalski, jego przyjaciel Tadeusz Wiśniewski i młody Piotr Nowak, początkujący rybak, zaledwie dwudziestokilkuletni, wypłynęli wczesnym rankiem na połów. Rutynowa sprawa dla doświadczonych rybaków. Znali Śniardwy jak własną kieszeń, każdą zatokę, każdą mieliznę. Przynajmniej tak myśleli. Tamtego ranka niebo było czyste, wspomina Marian, przesuwając palcami po zdjęciu trzech uśmiechniętych mężczyzn stojących przed drewnianą łodzią. Nic nie zapowiadało tragedii. Marek powiedział tylko: wrócimy przed zmrokiem, zrób barszcz. Nigdy nie zjadłem tego barszczu. Czekał na stole trzy dni, aż w końcu wylałem go do zlewu. Pogoda na Mazurach potrafi zmienić się w ciągu minut. Miejscowi wiedzą, że spokojne niebo może w jednej chwili zamienić się w czarną ścianę chmur. Wtedy Śniardwy pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Fale rosną, wiatr smaga tafle, a jezioro zamienia się w pułapkę. Tak było i tamtego dnia. Około południa nadciągnął front. Potężny listopadowy sztorm, który nawet doświadczonych żeglarzy zmuszał do szukania schronienia. Łódź trzech rybaków nigdy nie wróciła do portu. Następnego dnia rozpoczęły się poszukiwania. Łodzie WOPR przeczesywały jezioro. Helikopter latał nad taflą wody. Strażacy, policjanci, ochotnicy, wszyscy szukali zaginionych. Trzy dni później znaleziono pustą łódź, dryfującą niedaleko wyspy Czarci Ostrów, przewrócona z rozdartym żaglem, ale bez śladu rybaków. To było jak koszmar, opowiada Anna, wdowa po Tadeuszu. Czekasz, mija dzień, drugi, trzeci, telefon milczy, a potem mówią ci, że znaleźli pustą łódź. Jej głos załamuje się, choć minęło już tyle lat. Najgorsze było to, że nie było ciał. Nie mogliśmy się pożegnać, nie mogliśmy ich pochować. Przez tygodnie służby przeszukiwały jezioro. Nurkowie schodzili na dno w miejscach, gdzie najczęściej odnajdywano ofiary śniardw. Bezskutecznie. Jezioro postanowiło zachować swój sekret. Najgorsze jest to zawieszenie, mówi Katarzyna, córka Marka. Miała dwanaście lat, gdy jej ojciec zaginął. Dziś ma czterdzieści dwa i sama jest matką. Nigdy nie było oficjalnego pożegnania, nie było pewności. Przez lata jako dziecko wyobrażałam sobie, że tata może żyje na jakiejś wyspie, że stracił pamięć, że pewnego dnia wróci. Po roku poszukiwań służby oficjalnie uznały rybaków za zmarłych. Ich rodziny urządziły symboliczne pogrzeby. Trzy puste trumny, trzy zdjęcia na nagrobkach, trzy życiorysy przerwane przez jezioro. Ale to nie był koniec historii, tylko jej początek. Na przestrzeni lat jezioro Śniardwy stało się miejscem pielgrzymek dla rodzin. W rocznicę zaginięcia wypływali łodzią i rzucali wieńce na wodę. To był ich sposób na żałobę, na pożegnanie, na akceptację. Marian Kowalski nigdy nie przestał wracać nad brzeg. Czasem przynosił butelkę wódki i dwie szklanki. Wypijał jedną, a drugą wylewał do jeziora. Za ciebie, bracie, mówił. I wpatrywał się w horyzont, jakby wciąż czekał na powrót brata. Przez kolejne dwie dekady rodziny nauczyły się żyć z niepewnością, z pytaniami bez odpowiedzi. Co dokładnie stało się na jeziorze? Dlaczego doświadczeni rybacy nie zdołali wrócić do brzegu? Gdzie są ich ciała? A potem w dwa tysiące dwunastym roku, dokładnie dwadzieścia lat po zaginięciu, pewien młody ratownik WOPR znalazł coś, co miało zmienić wszystko. Coś, co sprawiło, że stare rany otworzyły się na nowo, a zapomniane pytania wróciły ze zdwojoną siłą. Ale zanim do tego dojdziemy, musimy poznać Michała Lewandowskiego, człowieka, który przypadkiem odkrył prawdę o tym, co naprawdę wydarzyło się na jeziorze Śniardwy w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Michał Lewandowski nie planował zostać detektywem. Jako trzydziestoletni ratownik WOPR w Mikołajkach, jego życie kręciło się wokół rutynowych patroli, szkoleń młodzieży i okazjonalnych interwencji, gdy jakiś turysta przecenił swoje umiejętności. Nigdy nie przypuszczał, że pewnego chłodnego, październikowego poranka dwa tysiące dwunastego roku stanie się człowiekiem, który odkryje tajemnicę, która przez dwie dekady leżała ukryta w głębinach jeziora Śniardwy. Tego dnia niebo było szare jak ołów, a wiatr smagał tafle jeziora, tworząc małe, spienione grzbiety fal. Michał patrolował północną część Śniardw w pobliżu Wyspy Pajęczej. To rutynowe zadanie, sprawdzanie, czy żaden z późnojesiennych żeglarzy nie potrzebuje pomocy. Większość łodzi już dawno zacumowała na zimę, ale zawsze znalazł się jakiś zapaleniec, dla którego sezon kończył się dopiero wraz z pierwszym śniegiem. To miał być zwykły dzień, wspomina Michał, siedząc w małej kawiarni w Mikołajkach z widokiem na port. Miałem sprawdzić jezioro i wrócić. Planowałem później pojechać do Olsztyna, odwiedzić siostrę.
Jego spojrzenie błądzi po tafli wody widocznej przez okno, ale Śniardwy miały inne plany. Gdy płynął wzdłuż linii brzegowej, coś przykuło jego uwagę. Coś, co wystawało z wody niedaleko brzegu. Początkowo myślał, że to gałąź lub fragment dryfującego drewna, ale gdy podpłynął bliżej, zrozumiał, że patrzy na kawałek starej łodzi. Poziom wody w Śniardwach był wyjątkowo niski tamtej jesieni. Susza, która dotknęła Mazury, odsłoniła fragmenty dna, które zwykle pozostawały pod wodą. Dzięki temu Michał zobaczył coś, co przez dwadzieścia lat było ukryte. Fragment burty łodzi z wyraźnie widoczną nazwą Anna Maria. Anna Maria. Łódź, którą Marek Kowalski nazwał na cześć swojej żony i córki. Ta sama łódź, która zaginęła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i została później odnaleziona pusta, dryfująca po jeziorze. Ta sama łódź, którą podobno wyłowiono i złomowano lata temu. Najpierw poczułem dezorientację, mówi mi. Wiedziałem o tej historii. Każdy ratownik na Śniardwach ją zna. Ale dlaczego fragment tej łodzi miałby być tutaj, w zupełnie innym miejscu niż to, gdzie ją odnaleziono dwadzieścia lat temu? Michał zaczął nurkować wokół znaleziska. Woda była zimna i mętna, widoczność ograniczona do zaledwie kilku metrów, ale to, co odkrył pod powierzchnią, sprawiło, że jego serce zaczęło bić szybciej. To nie był tylko fragment łodzi, to był jej kadłub, częściowo zagrzebany w mule, ale wciąż rozpoznawalny, a w pobliżu coś, co wyglądało jak stary, wodoodporny worek. Z trudem wydobył go na powierzchnię. Był ciężki, pokryty warstwą mułu i glonów. Gdy otworzył go na pokładzie swojej łodzi, poczuł, jak włosy stają mu dęba. W środku znajdował się dziennik pokładowy, kilka osobistych przedmiotów i metalowa puszka, szczelnie zamknięta. Pamiętam, jak moje ręce drżały, wspomina. To było jak otwarcie kapsuły czasu. Dotykałem rzeczy, których nikt nie widział od dwóch dekad. Dziennik pokładowy, choć zniszczony przez wodę, wciąż zawierał czytelne fragmenty. Ostatni wpis był datowany na piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, dzień, w którym rybacy zaginęli. Ale to, co Michał przeczytał, nie pasowało do oficjalnej wersji wydarzeń. S znowu nas śledzi. T jest przekonany, że to przez ładunek. Musimy dotrzeć do zatoki przed zmrokiem. Jeśli to czytasz, a nas nie ma, szukaj w... Wpis urywał się w tym miejscu. Reszta strony była zniszczona przez wodę, ale nawet te fragmenty wystarczyły, by Michał zrozumiał, że historia trzech zaginionych rybaków mogła wyglądać zupełnie inaczej niż wszyscy myśleli przez ostatnie dwadzieścia lat. Michał znał rodziny zaginionych. Niemożliwe było mieszkać w Mikołajkach i ich nie znać. Szczególnie Mariana Kowalskiego, brata Marka, który nigdy nie pogodził się ze stratą. Michał wiedział, że jego odkrycie może albo przynieść ukojenie, albo otworzyć stare rany, ale prawda była ważniejsza. Tego samego dnia zapukał do drzwi małego drewnianego domu na skraju Mikołajek. Drzwi otworzyła starsza kobieta, Anna Kowalska, Wdowa po Marku. Przepraszam, że przychodzę tak niespodziewanie, powiedział Michał, ale znalazłem coś, co należało do pani męża. Jej oczy rozszerzyły się, gdy pokazał jej dziennik pokładowy i metalową puszkę. Przez chwilę stała bez ruchu, jakby nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Potem, bez słowa, wpuściła go do środka i zadzwoniła do Mariana. Gdy Marian Kowalski zobaczył rzeczy wydobyte z jeziora, jego twarz stała się mieszaniną szoku, bólu i czegoś jeszcze. Iskierki nadziei, która zapaliła się w jego oczach po raz pierwszy od dwudziestu lat. To niemożliwe, szepnął, dotykając zniszczonego dziennika. Znaleźli łódź dryfującą po jeziorze. Powiedzieli nam, że została wyciągnięta i złomowana. Najwyraźniej nie cała łódź została odnaleziona, odpowiedział Michał. A dziennik, tam jest coś o jakimś ładunku i o kimś, kto ich śledził. Marian i Anna wymienili spojrzenia. Coś przemknęło między nimi, jakieś zrozumienie, którego Michał nie potrafił odczytać. Muszę ci coś powiedzieć, powiedział w końcu Marian, siadając ciężko przy kuchennym stole. Coś, czego nigdy nikomu nie powiedziałem. Coś o moim bracie i o tym, co naprawdę mogło się wydarzyć tamtego dnia na jeziorze. Michał słuchał, jak Marian zaczyna opowiadać historię, która brzmiała jak scenariusz filmu sensacyjnego. Historię o przemycie, o tajnych ładunkach przewożonych przez granicę, o ludziach, którzy znikali, gdy zadawali zbyt wiele pytań. Historię, w którą trudno było uwierzyć, ale która nagle zaczynała pasować do fragmentów odkrytych w dzienniku pokładowym. I właśnie wtedy, gdy Marian dotarł do punktu, w którym miał wyjawić najbardziej szokującą część historii, rozległo się pukanie do drzwi. Ostre, natarczywe. Spojrzeli po sobie niepewnie. Anna podeszła do okna i odsunęła firankę. To policja, powiedziała cicho, a jej głos drżał lekko. I ktoś jeszcze, ktoś, kogo nie widziałam od bardzo dawna. Michał poczuł, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach. Czuł, że właśnie stał się częścią czegoś większego i potencjalnie niebezpiecznego. Czegoś, co przez dwadzieścia lat czekało ukryte w głębinach jeziora Śniardwy, by w końcu wypłynąć na powierzchnię, razem z prawdą o tym, co naprawdę stało się z trzema zaginionymi rybakami. Drzwi otworzyły się powoli, skrzypiąc na starych zawiasach. W progu stał komisarz Andrzej Zieliński, wysoki mężczyzna po pięćdziesiątce, z siwiejącymi skroniami i zmęczonym spojrzeniem kogoś, kto widział w życiu zbyt wiele. Obok niego stał ktoś, kogo obecność sprawiła, że Anna zachwiała się i musiała przytrzymać framugi. Starszy mężczyzna, przygarbiony, z głębokimi zmarszczkami i oczami, które wydawały się nosić ciężar całego świata. Oczy, które Anna rozpoznałaby wszędzie. Te same oczy, które przez dwadzieścia lat patrzyły na nią ze zdjęcia na komodzie. Tadeusz? Wyszeptała, a jej głos był ledwie słyszalny. To niemożliwe. Tadeusz Wiśniewski, Rybak, który zaginął na jeziorze Śniardwy dwadzieścia lat temu, przyjaciel Marka Kowalskiego, oficjalnie uznany za zmarłego, stał teraz w drzwiach, żywy, choć wyraźnie odmieniony przez lata i ciężkie doświadczenia. Aniu, powiedział cicho, przepraszam, przepraszam za wszystko. Marian Kowalski poderwał się z krzesła, jego twarz wykrzywiona w mieszaninie szoku, niedowierzania i gniewu. Ty żyjesz? Przez dwadzieścia lat. Gdzie jest mój brat? Gdzie jest Marek? Komisarz Zieliński wszedł do środka, zamykając za sobą drzwi. Musimy porozmawiać, powiedział stanowczo. Wszyscy. O tym, co się wydarzyło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i o tym, co znalazł pan Lewandowski. Następne godziny upłynęły jak sen, sen, w którym przeszłość zderza się z teraźniejszością, a długo skrywane tajemnice wychodzą na światło dzienne. Tadeusz Wiśniewski opowiedział swoją historię drżącym głosem, przerywanym czasem długimi chwilami ciszy, gdy wspomnienia stawały się zbyt bolesne. Historia zaczęła się niewinnie, od propozycji, którą dostali od pewnego człowieka. Dodatkowe pieniądze za przewiezienie paczek przez jezioro do granicy z obwodem kaliningradzkim. W trudnych czasach transformacji, gdy pieniędzy brakowało, a przyszłość była niepewna, propozycja wydawała się kusząca. Na początku to były drobiazgi, mówił Tadeusz. Papierosy, alkohol, drobny przemyt. Nic wielkiego, tak sobie tłumaczyliśmy. Ale potem, zawiesił głos, wpatrując się w swoje spracowane dłonie. Potem zaczęli przemycać poważniejsze rzeczy, dokończył za niego komisarz Zieliński. Broń, narkotyki, a może nawet ludzi. Tadeusz pokiwał głową. Próbowaliśmy się wycofać, Marek szczególnie. Mówił, że to zaszło za daleko, że musimy to zakończyć. Ale oni, oni nie byli zadowoleni. Tamtego feralnego dnia, piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, trzej rybacy wypłynęli na rutynowy połów. Ale prawdziwym celem było spotkanie z kimś, kto miał pomóc im wyjść z tego układu. Zamiast tego spotkali się z ludźmi, którzy mieli inne plany. Oni czekali na nas przy Czarcim Ostrowie, kontynuował Tadeusz, a jego głos stał się niemal szeptem. Wsiedli na naszą łódź, byli uzbrojeni, powiedzieli, że albo będziemy nadal dla nich pracować, albo skończymy na dnie jeziora. To, co nastąpiło potem, było chaosem. Szarpanina, strzały. Marek Kowalski próbujący bronić swojego młodego pomocnika, Piotra, łódź przewracająca się podczas walki. Zimna, listopadowa woda Śniardw. Ostatnie, co pamiętam, to jak Marek krzyczał do mnie, żebym płynął, mówił Tadeusz, a łzy spływały po jego pomarszczonej twarzy. Potem, potem była tylko ciemność i zimno. Tadeusz przeżył. Dopłynął do brzegu, półprzytomny z wycieńczenia i hipotermii. Ale zamiast wrócić do domu, do żony, do swojego życia, ukrył się. Ze strachu, z poczucia winy i dlatego, że ludzie, którzy stali za całym procederem, wciąż byli na wolności. Zmieniłem nazwisko, wyjaśnił.
Wyjechałem na drugi koniec Polski. Zacząłem nowe życie. Ale nigdy, nigdy nie zapomniałem i nigdy nie przestałem żałować. Marian słuchał w milczeniu. Jego twarz kamienna, ale oczy pełne bólu. A mój brat? Zapytał w końcu. A Piotr? Co się z nimi stało? Tadeusz pokręcił głową. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Widziałem, jak Marek walczy z jednym z nich, a potem, potem woda nas rozdzieliła. Michał, który do tej pory słuchał w oszołomieniu, odezwał się, ale dziennik i ta puszka, co w niej jest? Wszystkie oczy zwróciły się na metalową puszkę, która leżała na stole, skorodowana przez wodę, ale wciąż szczelnie zamknięta. Komisarz Zieliński skinął głową i Marian drżącymi dłońmi zaczął ją otwierać. W środku znajdowały się dokumenty, listy, zdjęcia, dowody, które Marek Kowalski zbierał przeciwko ludziom, dla których pracowali, nazwiska, daty, miejsca spotkań, wszystko, czego potrzeba, by rozbić przemytniczy gang, który działał na pograniczu polsko-rosyjskim w latach dziewięćdziesiątych. Marek planował to od dawna, powiedział cicho Tadeusz, przeglądając dokumenty. Zbierał dowody, chciał ich powstrzymać. Komisarz Zieliński starannie pakował każdy dokument do plastikowych kopert. To jest przełom, powiedział. Niektórzy z tych ludzi wciąż mogą działać. Inni zrobili kariery, są teraz szanowanymi biznesmenami, politykami. Ale co z moim bratem? Przerwał mu Marian, a jego głos załamał się po raz pierwszy. Co z Markiem? Co z Piotrem? Czy oni... Pytanie zawisło w powietrzu, niewypowiedziane, ale obecne w myślach wszystkich. Czy Marek i Piotr wciąż żyją? Czy podobnie jak Tadeusz ukrywają się gdzieś, rozpoczynając nowe życie? Czy może... Odpowiedź przyszła dwa tygodnie później, gdy zespół nurków WOPR i policji, kierowany przez Michała Lewandowskiego, odnalazł wreszcie to, czego szukali przez dwadzieścia lat. Zatopioną łódź Anna Maria, a obok niej dwa szkielety, splecione w ostatnim uścisku, jakby jeden próbował chronić drugiego przed zimnem i ciemnością. Testy D N A potwierdziły to, czego wszyscy się obawiali. Marek Kowalski i Piotr Nowak nigdy nie opuścili jeziora Śniardwy. Zginęli, próbując się przeciwstawić ludziom, którzy wykorzystywali ich do swoich brudnych interesów. Zginęli jako bohaterowie. Pogrzeb odbył się w słoneczny dzień października dwa tysiące dwunastego roku. Tym razem nie były to puste trumny. Tym razem rodziny mogły się naprawdę pożegnać. Marian stał nad grobem brata, trzymając w dłoni zdjęcie wydobyte z metalowej puszki, zdjęcie trzech uśmiechniętych rybaków przed łodzią Anna Maria. Znaleźliśmy cię, bracie, szepnął. Wreszcie cię znaleźliśmy. Sprawa nabrała rozgłosu. Dokumenty znalezione przez Michała doprowadziły do serii aresztowań. Ludzie, którzy przez dwadzieścia lat myśleli, że ich tajemnice są bezpieczne, nagle stanęli przed sądem. Niektórzy z nich byli teraz wpływowymi osobistościami. Ich upadek był spektakularny. Tadeusz Wiśniewski po złożeniu zeznań i przyznaniu się do udziału w przemycie otrzymał wyrok w zawieszeniu. Sąd wziął pod uwagę jego wiek, okoliczności i fakt, że przez dwadzieścia lat żył z ciężarem swojej decyzji. Dla rodzin Marka i Piotra prawda, choć bolesna, przyniosła ukojenie. Dla Michała Lewandowskiego przypadkowe odkrycie na jeziorze Śniardwy stało się początkiem nowej drogi. Został detektywem, specjalizującym się w rozwiązywaniu starych, niewyjaśnionych spraw. A jezioro Śniardwy nadal jest tam, gdzie zawsze, wielkie, tajemnicze, czasem złowrogie, nadal skrywa swoje tajemnice. Ale jedna z nich, jedna z najgłębszych, wreszcie ujrzała światło dzienne. Ta historia pokazuje nam, że prawda zawsze w końcu wypływa na powierzchnię, mówi Michał, stojąc na tym samym pomoście, gdzie zaczęliśmy naszą opowieść. Czasem trwa to dwadzieścia lat, czasem dłużej, ale zawsze prędzej czy później woda oddaje to, co zabrała. Dziś w miejscu, gdzie odnaleziono ciała Marka i Piotra, stoi mały drewniany krzyż. Rybacy, przepływając obok, zawsze zdejmują czapki. To ich sposób na oddanie hołdu ludziom, którzy zginęli, próbując zrobić to, co słuszne. I czasem, gdy wiatr jest odpowiedni, a jezioro wyjątkowo spokojne, można usłyszeć szept fal uderzających o burtę niewidocznej łodzi. Jakby Anna Maria wciąż płynęła po Śniardwach, a trzej rybacy wciąż byli na pokładzie, uśmiechnięci, nieświadomi tego, co przyniesie im los. Jeśli podobała ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Właśnie teraz na ekranie pojawia się kolejne wideo, które z pewnością Cię zainteresuje. A jeśli chcesz podzielić się swoimi przemyśleniami, zostaw komentarz poniżej. Do zobaczenia w kolejnej historii, która czeka na odkrycie.